Cześć moi drodzy, witajcie w Szczecinie. Mamy dzisiaj drugiego sierpnia, piątek, czyli dzień rozpoczęcia regat, imprezy The Tall Ships Races, czyli takiej jednej z większych tego typu imprez, które odbywają się w Szczecinie. Taka impreza odbywa się raz na kilka lat, w Szczecinie przynajmniej. Ostatnio myśmy w dwa tysiące siódmym, dwa tysiące szóstym roku. No teraz mamy dwa tysiące trzynasty rok i mamy ponownie finał The Tall Ships Races w Szczecinie. Jest piekielnie gorąco. Masakrycznie. Skwar leje się w nie z nieba, nie da się oddychać, nie da się nic zrobić. Jedziemy teraz po wałach Chrobrego, już jakiś kawałek. I po prostu to jest jedna wielka patelnia, <laughs> ledwo co można tutaj tak naprawdę wytrzymać. Ale kurczę, co mogę wam powiedzieć o tej imprezie? No to jest, to są żaglowce, to są stragany, to są e, koncerty też częstokroć, szanty, takie pseudo małe, wesołe miasteczko. Takie ogólnie mm, niezbyt wielkie atrakcje, ale w połączeniu w jedną wielką całość dają fajną imprezę. No i mamy oczywiście wielkie żaglowce. No, żaglowców akurat w tym momencie chyba jakoś szczególnie dużo nie będzie, ale mam nadzieję, że jakieś fajne wam pokażę. Mamy ogólnie pierwszy dzień imprezy, chyba jeszcze nie wszystkie ogólnie żaglowce się zleciały tutaj do Szczecina, na wały Chrobrego, czyli taką jedną z najbardziej pokazowych miejscówek Szczecina. Ogólnie też trochę wieje, więc mam nadzieję, że jakoś to nie przeszkadza wam szczególnie w odbiorze tego wszystkiego. Tak, Pamela właśnie trafiła do cienia i nie chce się z niego usunąć. <laughs> Jestem ogólnie teraz tutaj z Pamelką, która raczej niespecjalnie będzie chciała się pokazać do obiektywu. Nie jest jej żadna gwiazda YouTube. W sensie nie chcę być żadną gwiazdą YouTube, może w tym sensie. No i ogólnie właśnie wychodzimy z tej mniej reprezentatywnej części wału Chrobrego do tej bardziej reprezentatywnej. Tu będziecie, mam nadzieję, widzieli teraz, e, że tam już gdzieś tam w oddali wielkie żaglowce są, coś tam się dzieje, jakiś dym i tego typu sprawy. Ogólnie w tym momencie, e, ogólnie w tym momencie jeszcze nie ma z tego co widzę zbytnio dużo ludzi, bo to jest sam początek, ale na poprzedniej edycji te, tych kurczę wielkich, wielkich żaglowców do Szczecina zwaliło się, nie wiem, z dwa miliony ludzi, czyli cała masa, e, wręcz, wręcz tłumy ludzi i nie było gdzie praktycznie włożyć ręki, a nawet igły do tego wielkiego stogu ludzi. O, słychać już muzyczkę wesołego miasteczka. Ty, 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 ty. Dobra, na razie to kończę. Na razie to kończę. Widzimy się pod-, prawdopodobnie za chwilkę. No dobra, wchodzimy właśnie na tą całą imprezę. Jest tu cała masa straganów. Można, nie wiem, zaopatrzyć się w pajdę chleba, grilla, kiełbaskę, szaszłyk, golonkę. Mamy też kolejny grill bar, na którym jest nawet jakieś owoce morza. Nie, przepraszam, nie owoce morza.
Są warzywka, ziemniaczki i inne niezłe wypasy. Są straganiki z zabawkami, z soczkami jakimiś nawet, co ciekawe. <laughs> I także tak tu mamy po staropolsku w Szczecinie e, oscypki, sery podhalańskie. Jest K F C nawet, Pamela mi tutaj zwraca uwagę. Nie wierzę. K F C, stragan z K F C. <laughs> Tego jeszcze nie było, tego jeszcze nie grali. Mamy kolejny pewno grill bar jakiś. Mamy tam coś ciekawego, tam się będzie działo. Jakby mam nadzieję, że mnie słyszycie. Bo niestety jeszcze nie mam żadnego mikrofonu dedykowanego do tego, do tej kamery, więc może być różnie. Mamy hot dog, hamburger, też jakieś różne dziwne, fajne rzeczy do zjedzenia. Jak ktoś będzie głodny, to na samym początku tej całej tutaj imprezy można sobie coś zjeść. Gofry są, kawa. Też kawa w taki niemiłosierny upał to jest raczej średni pomysł, ale jak każdy lubi to, co chce. Pierożki ruskie z mięsem na słodko, zapiekanka X X L, frytki belgijskie. Miejsce do posiedzenia w cieniu. O, Amelciu, siadamy tutaj <laughs> w cieniu. Też może być gorąco trochę w tym cieniu nawet. Tak. Nie, nie za bardzo. Tu mamy barek piwny, czy tam barek z piwem, jak to woli. Czy barek do picia z piwem. A tam, nieważne. Tego typu wypasy. Znowu żarełko. Boże, nie wiem, Pamela, też ci się wydaje, że jakoś dużo żarcia jest strasznie? Strasznie dużo żarła. Jakoś kiedyś takiej rzeczy tutaj nie było aż tyle. Kiełbasa, szaszłyk, karkówka, bigos, golonka, no. Pełen wypas. No i trzeba też pamiętać o tym, że ten teren jest trochę duży. I mam nadzieję, że tam coś ciekawszego, o tam gdzieś, zrobię przybliżenie. Że tam ogólnie też będą fajne, ciekawe rzeczy, bo tu jak na razie samo tylko żarło. Tu jest jakiś żaglowiec. To jest jakiś żaglowiec. Ja powiem wam jaki, czy to jest dar młodzieży nasz szczeciński? O, jest kolejna pajda z chlebem. Tu jedna, tu druga. I to jest dar młodzieży. To tu macie dar młodzieży nasz szczeciński żaglowiec, że tak to można ująć. I tam zaczyna robić się głośno. Więc prawdopodobnie następne części, ee, następne części, następna faza materiału będzie już gorzej słyszalna, już bez mojego prawdopodobnie głosu. Samymi... O Jezus. <laughs> Z samymi wycinkami. Tak.
Dobra, jak widać ogólnie, że już słychać, nie ma zbytnio tłoków na razie na wałach Chrobrego i można sobie na ten nasz szczeciński dar młodzieży wejść. Póki co nie ma zbyt wiele tej atrakcji. Jest tylko mega głośno. Mega głośno. Tam macie małe żaglóweczki. I na razie to wszystko, my idziemy sobie zwiedzić dar młodzieży. Boi się! Buja! <laughs> Dobra, jesteśmy na darze młodzieży. Wow! Tylko trochę bujało tym wejściem. To wejście strasznie buja. <laughs> Dobra. Wow. Szczecin, jakby ktoś nie pytał. W... Jak to się po Marciu nazywa? To jak to się nazywało? Zresztą ogólnie okienko to. Miało swoją nazwę, nie? Ej, tak trochę buja, czujesz? Tak leciutko buja tym żaglowcem. Dalej młodzieży, no tylko tutaj załoga. To chyba dla mnie. <laughs> A, zdjęcie. Uuu, można pobawić się wichajstrem. Niestety nic nie działa.
Jutro o dziesiątej prawdopodobnie nie będzie.
Jutro
Dar młodzieży wchodził, proszę pana,
mamy tutaj widok ładny na Od... Odrę? Odrę, Boże, zapomniałem już co mamy, czy to Wisłę, czy Odrę w Szczecinie. Tam jest port Szczecin, widać. W oddali, postaram się wam przybliżyć, o. Bo nie pływają sobie stateczki. Tutaj jakaś służba ratunkowa, czy coś tego typu sobie też pływa. Mamy ten taki pseudo pseudo park rozrywki, czyli Diabelski Młyn. I ogólnie tam to się znajduje łasztownia. Chyba łasztownia, bo tak to się nazywało.
Wpadnie do wody.
Dobra, idziemy dalej. Gdzie zgubiłem Pamelę? Gdzieś mi zaginęła, gdzieś ją pewno znajdę. Darmodziel nie jest jakiś strasznie duży, aczkolwiek jest bardzo ładny. Jest całkiem ładny, naprawdę. Mamy tutaj tam góry żagle, których aktualnie nie za bardzo widać. Tam też Pamela, Pamela wam się w tle pokazuje. Cześć młoda. Co tam słychać? Jednak przyzwyczaiłeś się do kamery? Powoli? Tak, ale nic nie powiesz. Nie, to ja. Tu, du, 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 tu, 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 tu. Aga płynie! <laughs> Czekaj. Kapitanat portu. O, możemy tutaj nasz... Na ten, na maszt popatrzeć. To jest wysoko, hen, hen, gdzieś tam. Ciężko go objąć i się obrócić. No i jak na razie pierwszego dnia. To jest godzina, Pamela? Gdzieś koło piętnastej, nie? Co tu? Jezus Maria. Pierdzielone. <laughs> Co tu jest? Tu jest... Nie wiem, bo nie boja. Żeby większe statki w to nie uderzały, wiesz, Pamelciu? Tak mi się wydaje. Trzeba uważać, kurczę, pod nogi normalnie, jakaś masakra.
Jak pod nogi, a nie, to...
No, no patrzę w obiektyw czasami, czasami pod nogi. Różnie to potem wychodzi w takim rozrachunku.
Teraz może odwrotnie. Teraz tu nacisnąć mniejszy.
O, tutaj pod słońce jest, na pewno nic nie widać.
Ciebie w ogóle nie widać, wiesz?
O, ale tam mamy nie rufę, tylko przód statku z tym, z działem, nie pamiętam jak się nazywa, dziób, o!
Stanąć w słońcu.
To jest dziób, nie?
A ja wiem, co to.
Nie pamiętam. Nie znam się na marynarce kompletnie. Nie w ząb. Zresztą widać. Wolałbym się jakiś samolotem zająć. <laughs> Albo go najpierw rozwalić. <laughs> Tam mamy ogólnie główną scenę. Skąd dochodzą te wszystkie muzyczki i dźwięki.
A my schodzimy z Daru Młodzieży. Tak nawiasem mówiąc, zauważyliśmy, że z Daru Młodzieży bardzo, bardzo ładnie widać Akademię Morską, którą macie tutaj, postaram się przybliżyć. Tu macie Akademię Morską, a z kolei na prawo mamy fontannę, której teraz nie widać. Mamy także Muzeum Narodowe. Tu jest muzeum, tu jest fontanna, której nie za bardzo teraz widać. Mamy też takie ładne zejścia, schodki z jednej i z drugiej strony. No i mamy też Urząd Wojewódzki, czy coś w ten deseń tutaj jest. Już nie pamiętam teraz dokładnie. Jeszcze nie. <laughs> Zrzucać nie można. <laughs> Ojejku, to jest masakra. <laughs> Już jest. <laughs> Może już schodzimy z tego. <laughs> Makabra, o Jezu. Oj, fontanny widać. Ui. Super. Aż mając się wejść do tej fontanny i wykąpać. Zobaczcie są sami, jak jestem mokry. Jest masakra. Pot ze mnie ścieka wszelkimi dostępnymi metodami. Jest tak w tym momencie gorąco.
Tu chodzisz, usiąść w cieniu na chwilę.
Dobra, na chwilę sobie przycupnęliśmy przy tych tam fontannach, które widzicie za mną. Jest po prostu mega piekielnie gorąco. A teraz taki troszeczkę tutaj cieniu złapaliśmy. Oraz, yy, oraz, oraz troszeczkę wiaterka. Całkiem przyjemnie teraz, jak tak zawieje. Po prostu siódme niebo, siódme niebo. Kurczę, trochę złą porę, jak to wspomniałem, doszliśmy złą porę, trochę wybraliśmy. Z tego względu, że jest teraz mega gorąco, jest około piętnastej, więc jest mega gorąco. Cienia jak na lekarstwo. Ludzi też trochę jak na lekarstwo, bo spodziewałem się, że już nawet dzisiaj będzie więcej osób, ale podejrzewam, że e, teraz pod wieczór i nadchodzący weekend będzie po prostu pełno ludzi. E, takie są moje podejrzenia. Wiesz, kiedy może będą te całe fajerwerki? No ogólnie zawsze na, na dniach, czy to na dniach morza, czy to właśnie na The Tall Ships Races są fajerwerki, ale nie wiem, którego dnia będą, czy one będą codziennie, czy one będą tylko jednego wybranego dnia. Więc na pewno na te fajerwerki też wpadniemy. Jeszcze taki mały sneak peek. O Jezu, głośno się robi. Okej, w końcu się trochę ciszej zrobiło. Chciałem tylko powiedzieć na samo zakończenie <laughs> mojego ostatniego zdania, że za tydzień będą, będzie impreza też kolejna, może nie tego, tego rozmiaru, ale będzie to impreza Pyro Magic, na której będą jako tako zawody z kilku krajów. Przyjadą ludzie, będą zawody w fajerwerkach. A, głośno, cholera jasna, nic nie można powiedzieć. Tylko włączam kamerę, to za chwilę oni znowu grają, nic powiedzieć nie można. Cholera jasna. No, ale za tydzień będzie też Pyro Magic. W piątek bodajże, chyba dziewiątego sierpnia. E, I też was zapraszam na tą imprezę. A teraz kontynuujemy dalej. Siedzimy sobie, pełen chill out, przyjemnie wieje, jest cień.
Dobra, wróciliśmy na górną część wału Chrobrego. Tu trwa ten cały koncert, czy jak zwał, tak zwał. Na tej górnej scenie. Mamy dół wału Chrobrego i górę wałów. Ogólnie rzecz biorąc, całkiem przyjemnie to jest, bo jest cień. Można chodzić. Pamela gdzie idzie? Pamela się właśnie chowa. <laughs> Mamy barek piwny. Mamy to Muzeum Narodowe, które wam, o którym wam wspominałem, i Urząd Wojewódzki dalej w tle. Ach, i mamy różne mniejsze lub większe drobiazgi, jak obrazy, czy nie wiem, pocztówki, nie pocztówki. No obrazy w sumie takie małe, mniejsze i większe. Jakieś torebki, czy... W sumie torebki, no. Kafelki, obrazki.
Takiego nie ma, to jest kompletne nowo.
Impresje marynistyczne. Co my tu mamy? Takie ładne. To było dobre na... To by było dobre na kalendarz, mi się wydaje. Zdecydowanie. Co tu jest? Zegary kultowe. <laughs> Nie, kulkowe, przepraszam. Gdzieś mi Pamelę wcięło znowu. A jest tam gdzieś tam się dalej kitra. Tu mamy już, widzę, jakieś stroje? Czy co to jest? To jest, moi drodzy... Tak, stroje. Stroje i tym podobne. Hm. To nie bardziej torebki w sumie. Torebki, takie drobiazgi bardziej, aniżeli same w sobie stroje. No mówię, tutaj w sumie widzę, że przenieśli ogólnie... E, przenieśli te całe stragany bardziej z dziwnościami, bo zazwyczaj te stragany były w tej tutaj, e, w tej tutaj dolnej części wałów. A teraz ja widzę, że przenieśli takie stragany z dziwnościami właśnie tutaj, na górę. To w sumie jest całkiem dobrym pomysłem, przynajmniej można pochodzić sobie po straganach w cieniu. Bo w słońcu to jest piekielnie, ale to naprawdę piekielnie gorąco. O, kurki i zajączki. <laughs> Naszyjniczki, biżuteria, niewypały i inne. Wolę nie pytać, co to są te niewypały. Tak prawdę powiedziawszy. Jak ktoś lubi kolekcjonować takie różne drobiazgi, lubi kupować tego typu różne drobiazgi, na pewno na The Tall Ships Races w Szczecinie coś sobie znajdzie.
Tu kolejna biżuteria. Tu mamy z kolei jakieś biuro, jakieś bilety. Nie do końca jestem pewien, co to jest tutaj. Mamy taksówkę z Taxi for You. Nie wiem, czy w innych miastach też jest Taxi for You, ale wątpię. To jest chyba tylko i wyłącznie szczecińska e, sieć taksówkowa. Tam mamy tą świetną taksówkę w kolorach żółtych, żółto-czarnych. No i tam dalej już raczej nic ciekawego. Nissan Micra. Jak ktoś lubi auto, lubi Nissany, lubi Micry, no to coś może mu się tutaj spodobało, ale szczerze w to wątpię. No, placyk zabaw dla dzieci, czyli coś w sam raz dla mnie. <laughs> No dobra, idziemy tam dalej, na tamtą stronę. To parę minut zajmie, więc na razie się rozłączam. Dobra, teraz jesteśmy za Muzeum Narodowym, więc nie może tu zabraknąć oczywiście frytek, zapiekanek, grilla i szaszłyków. Są oczywiście jakieś błyskotki. Czapeczki. Pamelciu, czapeczkę ci kupimy. Nie? Nie chcesz czapeczki? Tu panom, tu pan puszcza bańki. Jakkolwiek by to nie brzmiało. <laughs> Ubrania dla dzieciaków, co ciekawe są nawet. Jest nawet dmuchana, dmuchany, dmuchany zamek. Smaki wileńskie, czyli różne, różne takie przysmaki. Wędzone zapewne, podejrzewam, bo inaczej by tu raczej tak nie wytrzymały, to miały być normalne wędliny. Nawet lody się znalazły, jakieś gorące pączki. Tutaj official gift shop. Pani sprzedaje gifty. Ciekawe, czy coś spod lady można dostać. <laughs> Myślisz, że można coś spod lady dostać od tej pani?
Tak. Baloda.
Tak, tutaj jest budki obok. <laughs> Tu mamy meble, ale podejrzewam, że nie na sprzedaż. Jakieś kafy, kafy, boże, kawy, latte i inne. No i tutaj jakiś placyk jest, pamiętam jak ten placyk się nazywał, jak ten parczek się nazywał. No jest to placyk też taki dość znany w Szczecinie. No to też się widzę rozłożyli ogólnie jakiś tam zamek dmuchany jeden. Tam też coś tam widać w oddali.
Fajne, mokre. Idziemy tam.
Co widać fajne mokre? Co jest fajne mokre?
Fontannę.
Fontanna jest tutaj?
Taką można przejść.
Ojej! No tutaj akurat włączę kamerę, jak przez to przejdziemy. Ale chyba przez to przejdziemy sobie. Albo Pamela pierwsza przejdzie, ja to nagram, potem wyłączę. <laughs> Będzie mi z mokrego podkoszulka. Co ty na to? <laughs> Nie pasuje ci mi z mokrego podkoszulka? Ej, ale to jest fajne. To jest naprawdę fajne. O, tam mamy kolejny dmuchany zamek.
Można sobie zjechać z dużej wysokości, jak ktoś ma odwagę. <laughs> A, no jedzie Pamelka się ochłodzić. Ja też się pójdę ochłodzić chyba, podejrzewam. A, zachodnie Pomorze, tam gdzie zaczyna się przygoda. Szkoda, że tylko kilka razy do roku ta przygoda się zaczyna. Na Pomorzu Zachodnim, szczególnie w Szczecinie. No ale no, nie wdawajmy się w zbytnie szczegóły. O, jest i woda, rzeczydajny płyn ochładzający życie, ale fajnie. Nie wiem, Pamela, wchodzisz? Nie wchodzisz? O, pani się zdecydowała. <laughs> Dajesz! Dobrze, dobrze. Pozwól, że ja się ochłodzę. Trzymaj kamerę. Możesz pokamerować. To jest włączone.
Ale, ale nie jest wcale ten. Aż tak zimne.
Dobra, trochę się ochłodziliśmy, co widać po mnie. <laughs> Dobra to woda, strasznie orzeźwiająca i chładzająca. Choć jak przebiegliśmy sobie z Pamelą razem przez tą wodę, to prawie ta nie wyrżnęła <laughs> się przez klapki, które jej się ślizgały po wodzie, ale bardzo przyjemnie. Pod... Polecam takie orzeźwienie się. Tutaj przechodzimy przez kolejne, przez kolejne stragany i straganiki. Uff. No ich tu co jak co, ale tych straganów, straganików nie, nie brakuje. Wata cukrowa nawet się znalazła. Milutko. O. W takim cieniu to warto się schować. Jak tak praży słońce, naprawdę. A ta wygląda szczur w wodzie. <laughs>
No prawdziwie, no nie?
Powiem wam, że jesteśmy tu już, nie wiem, niecałą godzinę na tych wałach. Ale już mamy dosyć wszystkiego. Jest tak gorąco, nie da się wytrzymać. Zdecydowanie złą godzinę wybraliśmy do wybrania się na te wały. Ale zapowiada się ogólnie całkiem fajna impreza. Na razie wiadomo, to jest początek. Ta impreza ma trwać od dzisiaj, czyli od drugiego sierpnia do szóstego sierpnia, Pamelciu? Do szóstego sierpnia, tak. Więc ogólnie jeszcze tu cała masa ludzi się przewali. Co do tego nie mam żadnych wątpliwości. Podejrzewam, że jeszcze któregoś dnia tutaj podejdę, podejdziemy jeszcze wieczorkiem albo takim późnym popołudniem, że jakby już się troszeczkę temperatura obniży i ustabilizuje, żeby to można po prostu wytrzymać, bo aktualnie jest nie do wytrzymania. Nawet w cieniu, mimo że jest przyjemnie, jednak człowiek ma już wszystkiego po prostu dosyć. O, zapraszamy. Ładne, bardzo ładne reklamówki. A żeby chciał coś się kupić. Kawa, nuda. Zaprasza pyszna kawa. Mojito, Coffee Man. <laughs> Tylko ceny trochę, i ogólnie kawy ja nie lubię, i ceny też takie trochę średnie. Gospoda Korab.
Gulaszowo można kupić bigos, chleb ze smalcem, takie różne ogólnie wypasy. A to jest photobox. Pamelciu, idziemy do photoboxu? Nie chcesz do photoboxu? <laughs> Ta mama jest ogólnie cała zmęczona, mokra, czy to od wody, czy to od potu. W sumie ja zresztą też. Jest i kebab nawet. Tu jest knajpa, która się nazywa... Ja się powiem, czy ta knajpa nazywała. Co? To jest knajpa. Taka w sumie nawet fajna, bo dwupiętrowa, taka troszeczkę wzorowana jakimś takim starym, powiedzmy, że morskim stylu. No, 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 znając życie mega drogo, ale ogólnie całkiem przy, przyjemnie. Colorado właśnie, Steak, Steakhouse. Pewno dobre stejki sprzedają, albo i nie, kto wie. Dobra, i podejrzewam, podejrzewam, że na tym się kończy nasza tutaj przygoda. Co? Wracamy? Tak, zdecydowanie wracamy do samochodu, jedziemy do domciu. E, bo to w tym momencie nie da się wytrzymać, jest taka po prostu patelnia. Ale jeszcze tutaj wrócę, jeszcze tutaj wrócimy. Mam nadzieję, że coś ciekawego wam pokażę, a jak nie ciekawego, to przynajmniej całą masę ludu, e, która się tutaj będzie przetaczać. W ilościach na pewno niemałych. Więc dzięki wam za uwagę. Mam nadzieję, że ten materiał dał radę się obejrzeć. Dał radę obejrzeć. Nie było tragicznie, e, że nie było słychać jakby trzeba było. A jak mnie nie było słychać, to pewno wyciąłem, żeby nie było jakiegoś strasznego syfu. Więc tak pokrótce prezentuje się pierwszy dzień, początkowy pierwszy dzień na The Tall Ships Races w Szczecinie drugiego sierpnia dwa tysiące trzynastego roku. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i pa pa! No, a na zakończenie mały bonus, czyli pajda chleba ze smalcem, w tym wypadku z,
Jezu, szybciej.
z cebulą. Mmm, nom nom nom. Okej, na samo nasze praktycznie wyjście trafił nam się mały rarytas, bo tutaj płynie taka mała łódeczka, która nie jest bohaterem tej chwili, ale tamten tutaj w miarę duży statek, prawdopodobnie norweski, bo ma flagę norweską, którą postaram się pokazać. Tak, flagę norweską. Jest to jakiś norweski żaglowiec, który właśnie tutaj wpływa do szczecińskiego portu na Wały Chrobrego, właśnie na The Tall Ship Races. No i takich ogólnie żaglowców będzie jeszcze cała masa, o ile tylko właśnie przypłyną do Szczecina, bo teraz będą się wszystkie tak na dobrą sprawę zlatywać. Teraz mamy, jak tutaj sami widzicie, teraz właśnie norweskiego tutaj, e, norweskiego tego żaglowca. Tam mamy ten dar młodzieży, który już wam pokazywałem dzisiaj. No i na razie ogólnie jest pustka. Powiedzmy, mniej więcej jest pustka, ale już wkrótce będzie o wiele, o wiele, o wiele więcej tych żaglowców. Podejrzewam, że do jutra i pojutrze większość z nich powinna się tutaj zjawić i wtedy będą naprawdę, można będzie na fajne materiały ponakręcać. A my teraz naprawdę spadamy, bo jest gorąco, pa pa!